Dlaczego państwo traktuje nas jak niewolników? Czemu w imię demokracji odbiera się nam wolność? I dlaczego liberalna demokracja to tylko fikcja dla naiwnych? O tym pisze Stanisław Michalkiewicz w książce Dobry, zły liberalizm.
Proszę Państwa, mam w okresie przedświątecznym, mam dla Państwa jeszcze drugą dobrą wiadomość. Otóż zachęcam Państwa, serdecznie zachęcam Państwa do skorzystania z promocji na moim Buy Coffee. Każda osoba, która postawi mi kawę za minimum pięćdziesiąt złotych, dostanie specjalny kupon rabatowy na dwadzieścia pięć procent za moje i inne książki wydane przez wydawnictwo Capital Book. Promocja capital book kropka p l. Promocja jest do piętnastego grudnia. Serdecznie zapraszam, no i jako człowiek interesowny polecam. Proszę Państwa, drugiego grudnia prezydent Trump wygłosił, przedstawił pewną informację, która wydaje mi się bardzo istotna, zwłaszcza w kontekście piorunów, jakie strzelają zarówno na Ukrainie, jak i w Brukseli. Otóż prezydent Trump powiedział, że Stany Zjednoczone już nie uczestniczą finansowo w wojnie na Ukrainie. Wygląda na to, że to wycofanie się z finansowania wojny na Ukrainie przez Stany Zjednoczone ma charakter trwały. No i jeszcze prezydent Trump dodał jedną informację, że administracja prezydenta Józia Bidena pompowała na Ukrainę ponad trzysta pięćdziesiąt miliardów dolarów. To dużo, duża suma. No i ciekaw jestem, ile z tego przytulili ukraińscy oligarchowie, tacy jak TimurMindycz czy ten AndrijJermak, który najbliższy współpracownik prezydenta Zełenskiego. Już bliżej piorun nie mógł trafić, bo w samego prezydenta Zełenskiego w momencie, kiedy toczą się, w delikatnym momencie, kiedy toczą się negocjacje pokojowe, no to nawet niebo rozumie, że piorun nie może trafić w prezydenta Zełenskiego, a cóż dopiero Stany Zjednoczone i Europa. Ale przypomnijmy, że proszę Państwa, ta agencja NABU, antykorupcyjna ukraińska, która zdemaskowała tych wszystkich parchów, oligarchów, którzy tam przytula, przytulają sobie miliony dolarów, to powstała Zaraz po tym, jak Stany Zjednoczone wyłożyły pięć miliardów dolarów na zorganizowanie na Ukrainie Majdanu, który doprowadził do wysadzenia w powietrze prezydenta Janukowycza, a następny prezydent Piotr Poroszenko ustanowił właśnie tę agencję antykorupcyjną. No, Amerykanie wiedzieli, że na Ukrainie to tam każdy lubi sobie przytulać miliony dolarów, więc na wszelki wypadek utworzyli tę agencję NABU. Ta agencja NABU tak jakby nic nie robiła przez te lata, kiedy tam jeszcze nie było wojny, potem no to była wojna, to wiadomo, ale taka zmiana nastąpiła w lipcu tego roku, kiedy to prezydent Zełenski, widocznie widząc, że tam coś się święci, wpadł na pomysł, żeby podporządkować tę agencję rządowi w Kijowie. No to tego już było za wiele i widocznie Amerykanie tchnęli życie w tę agencję i nagle się okazało, że agencja zaczęła działać i TimurMindycz, który tam razem z innymi przytulił sto milionów dolarów, to musiał uciekać do Izraela. Jak przypomnę, że przyjechał, z, miał przyjechać podobno z Lwowa do Warszawy. Tutaj uczestniczył nawet w nabożeństwie w synagodze sekty Chabad Lubawicz i niepo-, nie niepokojony przez nikogo odleciał z forsą do Izraela. No i pytanie, kto ostrzegł Timura Mindycza, bo on został ostrzeżony prawie w ostatniej chwili. Czy przypadkiem nie prezydent Zełenski, udaremniając w ten sposób schwytanie i konfiskatę forsy pewnie po schwytaniu Timura Mindycza. Proszę Państwa, więc tak to widzimy, tak, taka, tak się rozwija sytuacja na Ukrainie. AndrijJermak musiał zrezygnować ze wszystkich funkcji taktownie, a nawet udał się, prezydent Zełenski skwapliwie przyjął tę dymisję, a AndrijJermak jeszcze w dodatku udał się na front. Bardzo możliwe, że pytanie, czy na tym froncie da się taktownie odstrzelić, czy też ta deklaracja o udaniu się na front to jest zmyłka, nie na żaden front, tylko do bezcennego Izraela. No bo to też myślę, że AndrijJermak nie jest w ciemię bity, nie jest głupszy od Timura Mindycza, w związku z tym, no i nie jest głupszy od prezydenta Zełenskiego. To jest taka ilustracja, te wszystkie pioruny, które tam w Kijowie walą jeden koło drugiego, pokazują, że no, trzeba kończyć korzystanie z wojny, bo naprawdę pokój może być straszny, zwłaszcza dla prezydenta Zełenskiego, jeżeli w porę nie czmychnie do Izraela, a jak już uda mu się czmychnąć z forsą, no to tam będzie razem z Timurem Mindyczem, być może nawet ze swoim wynalazcą Igorem Kołomojskim, w przerwach między toastami będzie się śmiał do rozpuku z głupich ukraińskich i polskich gojów, od których tyle forsy mógł wyciągnąć. Proszę Państwa, nie tylko od polskich gojów głupich Ukraińcy wyciągają mnóstwo forsy, to nawiasem mówiąc, jak słyszymy o tych trzystu pięćdziesięciu miliardach, o których mówił prezydent Trump, to lepiej rozumiemy, skąd Ukraińcy mają pieniądze, żeby wykupywać polskie przedsiębiorstwa i nieruchomości tutaj w Polsce. No, no <laughs> to oni też tam jakoś potrafią korzystać z wojny, no i się przygotowują do pokoju, który rzeczywiście może być dla niektórych straszny.
Książki Stanisława Michalkiewicza dostępne na capital book kropka p l.
Proszę Państwa, ale nie tylko nie Amerykanie, nie tylko Polacy, polskie głupie goje futrowały Ukrainę, bo również Ukrainę futrowała Europa. No i tutaj Europa, proszę Państwa, tutaj też pioruny biją. Niedawno piorun strzelił w panią Fryderykę Mogherini, która przedtem była jedną z najważniejszych szefową dyplomacji Unii Europejskiej, a teraz pełni funkcję rektoressy tamtejszego Collegium Tumanum, które kształci kadry potrafiące się poruszać w tej brukselskiej dżungli. Tam bezbłędnie znajdują najkrótszą drogę do żerowiska. No to tam takie Collegium Tumanum to rzeczywiście pozazdrościć. Ale wróćmy do piorunów. Otóż piorun strzelił w panią Fryderykę Mogherini i to nieprzypadkowo, bo policja belgijska nie tylko ją aresztowała, ale urządziła przeszukanie w jej domu. Dlaczego akurat teraz, drugiego grudnia? No tego oczywiście nie wiemy, ale zwracam uwagę, że tego samego dnia Reichsführerin Ursula von der Leyen przedstawiła taki projekt, żeby odbudowę Ukrainy sfinansować z, z, z konfiskaty zamrożonych rosyjskich aktywów. No i tutaj rząd belgijski się postawił twardo, bo nie bez powodu się obawia, że jakby tam Ukraina przejęła te zamrożone rosyjskie aktywa, a doszłoby do sprawiedliwego pokoju, no to wtedy ruscy szachiści mogliby się zwrócić a do kogo? Do rządu belgijskiego o zwrot tych zamrożonych aktywów. Więc rząd belgijski stanowczo się sprzeciwił i w rezultacie, ponieważ jak Państwo wiecie, ruskie przysłowie głosi, że nikt nie jest bez grzechu wobec Boga, ani bez winy wobec cara, no to jak belgijski rząd się sprzeciwił, to również Europejski Bank Centralny we Frankfurcie się sprzeciwił przekazaniu tych ruskich zamrożonych aktywów na rzecz odbudowy Ukrainy. Wyobrażacie sobie Państwo, ile z tego można by było forsy przytulić. No i tutaj lepiej rozumiemy na tym tle zarówno akcję belgijskiej policji, jak i skwapliwość Reichsführer Ursuli von der Leyen co do przekazania tych zamrożonych ruskich aktywów Ukrainie. Jestem przekonany, że prezydent Zełenski dzielił się, zgodnie zresztą z ewangeliczną wskazówką, tam w Ewangelii Świętej jest taka wskazówka, żeby czynić sobie przyjaciół niegodziwą mamoną. Więc prezydent Zełenski, chociaż z korzeniami, to on do tego, do tej wskazówki ewangelicznej prawdopodobnie się zastosował. Nie tylko się zastosował i dzielił się tą forsą, którą Ameryka, Europa i, i Polska futrowała Ukrainę. No z, pol-, z polskimi umiłowanymi przywódcami to się nie musiał dzielić, bo oni są za głupi, żeby tutaj korzystać z wojny. No ale z europejskimi, z koalicją chętnych, z Wielką Trójką, to prawdopodobnie tak. Nie tylko się dzielił, ale zapisywał w kapowniku, ile, ile komu tam odpalił, no i gdzie tamten tę forsę schował. W związku z tym lepiej rozumiemy, dlaczego Ursula von der Leyen, Reichsführerin nasza, tak się uwija jak w ukropie. Proszę Państwa, jak tylko Europejski Bank Centralny odmówił przekazania ruskich aktywów zamrożonych na rzecz Ukrainy, to Reichsführerin Ursula von der Leyen natychmiast wpadła na kolejny pomysł, żeby Europa sfinansowała odbudowę Ukrainy z długu. Zaciągnie dług, no i z tego długu tam <laughs> prze-, będzie finansowała odbudowę Ukrainy. A oczywiście później wszystkie europejskie państwa będą musiały się na to, będą musiały ten dług oddać. Przecież to Ukraina, nie Ukraina będzie oddawała, tylko wszystkie europejskie państwa, wszystkie europejskie bantustany. Proszę Państwa, wspominam o tym również dlatego, że <laughs> pomysł Reichsführerin Ursuli von der Leyen jest bardzo podobny do pomysłu obywatela Tuska Donalda. Obywatel Tusk Donald poleciał do Berlina, no i tam spotkał się z kanclerzem Merzem i powiedział kanclerzu Merzu, że Niemcy powinny wypłacić odszkodowanie dla ofiar drugiej wojny światowej w Polsce, bo jak nie wypłacą, to Polska wypłaci to, te odszkodowania z własnego budżetu. Proszę Państwa, nasi, nasze bałwany, bo to trudno inaczej to nazwać, nasze bałwany twierdzą, że obywatel Tusk Donald strasznie zawstydził niemieckiego kanclerza. Uważam, że nic podobnego. Niemiecki kanclerz aż zatarł w duchu ręce z radości, że trafił na takiego bałwana jak obywatel Tusk Donald, który go po prostu zwolnił z tego obowiązku wypłacania jakichkolwiek odszkodowań. W związku z tym, ale no oczywiście tam niemieckie gazety piszą, że to za mało i za późno i tak dalej. No proszę Państwa, widać, że nasi ci funkcjonariusze propaganda Abteilung mają swoich odbiorców, być może zresztą całkowicie słusznie, za idiotów, za idiotów, skoro im takie farmazony tu sadzą, że Donald Tusk Niemców zawstydził. Niemiecki kanclerz powiedział, że żadnych odszkodowań, żadnych reparacji, to sprawa zamknięta. W związku z tym, a Donald Tusk, dlaczego Donald Tusk wpadł na taki pomysł? No tutaj chce przejąć część tych takich środków uwodzenia od Prawa i Sprawiedliwości. Przypomnę, że pierwszy na reparacje, na wy-, żądanie reparacji od Niemiec wpadł wielce czcigodny Arkadiusz Mularczyk, który w ten sposób się wylansował. Jeździł nawet do Ameryki tam, by agitować Polonię amerykańską, żeby go popierała, no nie wiem z jakim skutkiem, a Niemcy oczywiście udzielali mu odpowiedzi wymijających, ale do, no, być może, że Donald Tusk zwąchał, że to robi dobre wrażenie w Polsce i w związku z tym żadnych oczywiście szans na reparacje od Niemiec nie ma. I to Niemcy mówią, a mało tego, Ten minister Cichocki też tak mówił, że sprawa jest zamknięta. No ale co to szkodzi Donaldu Tusku półwodzić trochę frajerów z, nie tylko z platformy, nie tylko z obozu dobrej zmiany, ale również z Volksdeutsche Partei, bo tam kto by nie chciał przytulić parę złotych. Proszę Państwa, więc zwróćmy uwagę, że na razie Ukraina, jeśli chodzi o finanse, to jest, znalazła się w kłopotliwej sytuacji. W związku z tym chyba będzie prędzej czy później będzie musiała przyjąć jakąś wersję planu pokojowego, a zimny ruski czekista Putin właśnie ujawnił, że te dwadzieścia punktów, bo to dwadzieścia punktów teraz liczy plan pokojowy, nie dwadzieścia osiem, nie dziewiętnaście, tylko dwadzieścia, że razem do spółki z amerykańską delegacją podzielili te dwadzieścia punktów na cztery takie grupy, no i będą omawiali każdą grupę z osobna. No, wygląda na to, że wojna na Ukrainie jeszcze trochę potrwa. Jeżeli potrwa jakiś najbliższy rok, to Rosjanie nie tylko zajmą wszystkie te cztery obwody, do których roszczą sobie pretensje, ale jeszcze Odessę. No i wtedy prezydent Zełenski, któremu forsa się skończy, tak samo jak i rezerwy te demograficzne się skończą, będzie musiał tę wojnę zakończyć. No i wtedy musi podjąć męską decyzję, czy zostawać na Ukrainie i ryzykować głową, czy też przenieść się do bezcennego Izraela, żeby tam używać życia całą paszczą.
Stanisław Michalkiewicz w książce Dobry, zły liberalizm.